Hej wszystkim, witam Was serdecznie w moim najnowszym filmie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio nagrywałam normalny film, który nie jest vlogiem, ale wracam i wracam z nową serią o najjaśniejszych kolorach podkładów dostępnych na rynku. Może być głośno, bo tutaj obok leży kot i śpi, ale o, zaczął się myć, więc mam nadzieję, że tego nie słychać, a jak słychać, to proszę mi wybaczyć. Dzisiaj zajmiemy się podkładem i korektorem too faced Born This Way w odcieniu Cloud, czyli najjaśniejszym. On jest dosyć wpadający w różowy. Ja mam skórę raczej ciepłą i jak możecie zobaczyć na twarzy jestem ciemniejsza niż na reszcie ciała. Może się troszeczkę bardzo światło zmieniać, bo nagrywam tym razem przy naturalnym świetle, ale troszeczkę sobie sprawdzam różnych rzeczy i zobaczymy, co będzie mi się podobać najbardziej. Także tak, ja... Nie mówi się tak, że tak. Używałam już tego podkładu, tak samo jak korektora. Podkładu jest to moje drugie opakowanie, korektora jeszcze pierwsze, ale dużo tego nie <laughs> zostało. Ale w pierwszej kolejności do tej serii chcę wziąć produkty, które już mam, i te sprawdzone, i te niesprawdzone, żeby nie kupować nowych w momencie, kiedy mam materiały, aby nagrać to, tego więcej. Więc tak, opakowanie jest bardzo fajne, szklane, yy, zakrętka jest plastikowa i co najważniejsze jest pompeczka w zestawie. Nie trzeba osobno dokupywać, a to już jest sukces, biorąc pod uwagę inne droższe marki, gdzie niestety trzeba sobie dokupić. Korektor ma bardzo fajny, dużych rozmiarów aplikator, jak możecie sobie... Ostrość? No nie chcę, żeby, żeby być ostry. Nie będę robić jakiegoś mocnego makijażu. Będzie dosyć stonowane, bo idę jeszcze dzisiaj na siłownię, więc nie chcę przesadzać i nie chcę, żeby mi to wszystko spływało, tym bardziej, że jest około trzydziestu stopni dzisiaj, więc ma być spokojnie. I co jeszcze mogę dodać? Mam skórę normalną w kierunku suchej, ale nie do końca, ponieważ jestem po kuracji izotekiem, wyleczyłam w ten sposób trądzik i od tego czasu moja skóra się prawie wcale nie przetłuszcza. No to chyba wszystko wyjaśniłam. A, no i nie wiem, jak Wam się podoba moje tło. Jest bardzo prowizoryczne. Mam nadzieję, że nie ma tragedii. To ja zazwyczaj podkład nakładam w ten sposób, że sobie wylewam tak jedną pompkę na dłoń. Nie wiem, czy widać. Zazwyczaj więcej nie potrzebuję. Biorę tak na palec i sobie rozsmarowuję po twarzy. To mi się, taki sposób najbardziej mi się sprawdza, gdy robię sobie makijaż sama dla siebie. Pozwolę sobie wziąć lusterko, żeby widzieć, co ja w ogóle wyprawiam. Bo w podglądzie to troszeczkę małe. Tutaj wzięłam trochę mniej produktu, ale dobra. Wyskoczyło mi tutaj jakieś coś niefajnego, bo jestem przed okresem, więc nie sugerujmy się aktualnym stanem mojej cery, to jest wyjątkowe. Normalnie jest lepiej. I to, co mogę powiedzieć, to chyba widać, że on jest troszeczkę bardziej różowy niż moja skóra. Tu się wydaje, że jest jaśniejszy, ale jak spojrzymy na moją szyję, to wcale nie jest jaśniejszy. Po prostu taki mój urok, że moja twarz jest z jakiegoś powodu ciemniejsza. Tak po prostu już mam.
Dam go tutaj. I zazwyczaj taka jedna pompka na co dzień mi starczy. Szczególnie, że ostatnio nie lubię mocnego krycia i też go nie potrzebuję. Dobra, uznajmy, że mniej więcej to rozprowadziłam i mam gąbeczkę z Glam Shopu i to po prostu delikatnie wklepuję. O, gąbeczka wydaje śmieszne dźwięki. Tak wygląda krycie tego podkładu po jednej warstwie. Mam w ogóle nadzieję, że nie mam żadnych y, kawałków sierści mojego kota na twarzy, bo się z nim przytulałam przed nagrywaniem. Ale pomijajmy to. I jeszcze zapomniałam dodać o tym, że mam na twarzy moją podstawową pielęgnację i pod podkładem jest krem z filtrem, ale troszeczkę bibułkami matującymi zdjęłam taki świecący się nadmiar. No i na tej, na takiej bazie pracuję. Nie używam bazy pod makijaż, ponieważ sprawdzamy teraz podkład i jego kolor bez żadnych wspomagaczy, że tak powiem. Pierwsza warstwa jest tak nie mocno kryjąca, ale ma moim zdaniem wystarczające krycie. Tutaj się przed chwilą podrapałam, więc mogę być czerwona i czuję, że mam na twarzy resztki jakiejś sierści czy coś, bo mnie strasznie swędzi twarz, więc mogę się drapać co jakiś czas i nie mogę ich zlokalizować w lusterku, ale pewnie przy montażu będę je widzieć i będę wkurzona, że one są na twarzy. Dobra, jakoś to spróbuję się tego pozbyć, ale powiem szczerze, że jest ciężko. I tutaj coś mam. No o co chodzi? Za każdym razem ten kot zostawia tyle sierści na mnie, że to jest przerażające. Osobiście dodam jeszcze tak troszkę mniej niż jedną pompkę, tak może z pół pompki, żeby zwiększyć krycie i po prostu dobudować je w miejscach, gdzie potrzebuję, czyli szczególnie tutaj, gdzie się przed chwilą podrapałam i zdjęłam sobie ten podkład. Ale generalnie na co dzień używam mniej niż w tym momencie. Wiadomo, też więcej się używa przy nagrywaniu niż normalnie na co dzień. Dobra, nie wiem jak to nałożyłam, myślę, że dosyć losowo sprawdzę w lusterku i to jeszcze raz wklepię. Dwie warstwy wyglądają w ten sposób. Myślę, że mniej więcej wszystko jest już zakryte. To mi możliwe, że delikatnie tutaj przebija, ale też no nie od tego jest podkład, tylko korektor. No i będziemy za chwilę przechodzić do korektora. Podkład ma takie wykończenie, nie jest matowy, nie jest rozświetlający, powiedziałabym, że bardziej satynowy, ale jest to jeden z moich ulubionych podkładów na co dzień. Moim zdaniem jest fenomenalny, zawsze mi się sprawdza. I nie było ani jednej sytuacji, gdyby mnie y, zawiódł, więc jestem z niego ogromnie zadowolona i jestem w stanie go naprawdę polecić. I mam mnóstwo podkładu na ustach. Mm.
Trudno. No to co, przechodzimy teraz do korektora. Ja będę go nakładać w taki sposób, że na początku zdejmuję sobie nadmiar z tego, bo zawsze jest go za dużo. I nakładam go w taki sposób, że zaczynam od tego miejsca, robię sobie tutaj taką kropeczkę, tutaj kropkę, tutaj kropkę, po obu stronach tak samo i gdzieś w tej okolicy kropka. Daję sobie na środek nosa i mniej więcej tak tutaj na tego wypryska, tutaj sobie daję. I tutaj tak bardzo malutko na policzki, z tego względu, że mam tam minimalne przebarwienia po trądziku, które no nie są zbytnio widoczne, ale ja mam schizę i zawsze je przykrywam, nawet wtedy, kiedy nie trzeba. Znaczy zawsze, czyli wtedy, kiedy robię makijaż. Jak nie robię makijażu, to tego nie robię. Dobra, to te zostawiam na razie i zaczynam od tych na reszcie twarzy, nie pod oczami. I delikatnie je wklepuję. Jak można zobaczyć, bardzo ładnie yy, zgrywa się z kolorem podkładu ten korektor. Na zewnątrz jest dosyć głośno, więc mogło być słychać jakieś trzaśnięcie, ale to po prostu ktoś wyrzucał jakieś szkło. Cały czas mnie coś swędzi. To wszystko wina kota. Dobra, wklepujemy jeszcze tutaj. To daje bardzo fajny efekt rozświetlenia, tak samo to na nosie. I w tym momencie przechodzę do wklepywania korektora i wklepuję go w taki sposób, że najpierw wpracowuję tutaj w tę część. I teraz delikatnie pod okiem i schodzę też niżej, żeby się bardzo ładnie połączył z podkładem. I na koniec wklepuję tą kropeczkę tutaj. I zjeżdżam jeszcze troszeczkę niżej, żeby to się wszystko ładnie zmieszało. No i tą resztką, którą mam na gąbeczce, wklepuję tę, tę resztkę w powiekę. Tak bardzo, bardzo, bardzo delikatnie. Bardziej już rozcierającym ruchem, żeby to mi nie wchodziło jakoś bardzo mocno w zmarszczki. I jeszcze przejeżdżam tutaj bardzo subtelnie tą gąbeczką, żeby pozakrywać moje przebarwienia wokół oczu, bo mam dosyć intensywne, ponieważ mam inny kolor wokół oczu niż normalnie. Taka po prostu moja uroda. No i nad drugim okiem robimy tak samo. Jeszcze sobie boki nosa tutaj dodaję zazwyczaj. Tak wygląda podkład i korektor. Bardzo prawdopodobne, że mam podkład bądź korektor na ustach, ale to ogarnę za chwilę. Tak wygląda to bez żadnego pudru, bez żadnego konturowania ani nic w tym stylu. Po prostu sam podkład i korektor.
Na wizji sobie jeszcze przypudruję ten podkład, żebyście widzieli, jak się zachowuje z pudrem. Ja używam jakiegoś z niemieckiego Rossmanna. Jezu, już mi się troszeczkę starła nazwa, ale to jest jakiś piankowy pu- puder H D, także zobaczymy. Znaczy ja wiem, że się sprawdzi, bo to są produkty, których używam na co dzień. Biorę sobie dwa pędzle, taki pod oczy, tego pudru też używam pod oczy i taki większy na całą twarz. Więc zaczniemy raczej od całej twarzy. Bardzo delikatnie ten produkt nabieram, po prostu dotykam i strzepuję nadmiar. Ja nie lubię pudru tak naprawdę i nie zawsze go używam. I zazwyczaj po prostu robię tak delikatnie po całej twarzy. Oprócz miejsc, gdzie daję rozświetlacz. Dobra. I teraz tak samo, nawet nie na całe czoło, ale tylko na skronie. W miejsca, w które daję bronzer, bo po prostu wtedy lepiej to wygląda w moim odczuciu i łatwiej się pracuje z bronzerem, ponieważ nie smuży, nie przykleja się, nie robi plam. I wygląda to po prostu o wiele lepiej. Teraz biorę ten mały pędzelek, już nałożyłam puder i w zmarszczki mimiczne. To się nazywa chyba bruzdy nosowo-wargowe w ogóle. I w miejsce, w które mam wypryski i dawałam tam korektor, tym pędzelkiem to bardzo wtłaczam w skórę. Tutaj mam jakiś wyprysk. Tutaj dawałam jeszcze trochę korektora. Dobra, i to samo robię pod oczami. Zazwyczaj patrzę w górę i też nie dojeżdżam do samego końca, z tego względu, że mam taką budowę oka i wtedy będzie bardzo mi to wchodzić w zmarszczki pod oka, oczami. To właściwie nie są zmarszczki, tylko mam po prostu takie oczy. Nie będę robić makijażu oczu zbyt mocnego, nie będę używać żadnych cieni do powiek, dlatego przypudruję sobie również powiekę, aby to już zagruntować i żeby mi ten korektor się nie zebrał na powiekach. Bo właściwie mam do tego tendencję, tak, że sobie tutaj robię po swojemu. Ja też nie jestem makijażystką, więc wszystkie moje błędy to proszę mi powybaczać. Niech makijażystki proszę nie, nie komentują, że robię coś. Znaczy, jeżeli jest konstruktywna krytyka, to fajnie, ale proszę nie wymagać ode mnie nie wiadomo jakich zdolności, tym bardziej, że ja jestem modelką, nie e, makijażystką i tak naprawdę większość modelek sama sobie makijażu takiego super nie zrobi. Także dobra, mniej więcej mam skończone. Resztę makijażu zrobię poza kamerą i do Was wrócę, gdy będzie zrobiony. Tak się prezentuje mój skończony makijaż. Starałam się robić to szybko i nie przesadzić. Wydaje mi się, że wyszedł i tak mocniejszy niż chciałam, ale tak się prezentuje podkład i korektor już w połączeniu z resztą produktów. Karmel! Chodź, chodź, chodź. Chciała się pokazać do kamery. Miau! I co mogę powiedzieć? Generalnie zrobiłam sobie tutaj test. Nie wiem, czy widać. Mam tu...
Karmel nie pozwala mi nagrać tego filmu, bo w kółko miauczy, gdy nagrywam i coś mówię do kamery, ale zrobiłam sobie tutaj mały test i dałam kawałek podkładu i teraz zobaczymy, czy on oksyduje. I przy okazji powiem Wam może o konsystencji tego produktu. Nie jest ani zbyt, yy, nie jest ani tępa, nie jest też totalnie wodnista, ani taka gęsta. Coś powiedziałabym pomiędzy, nawet chyba Wam teraz... O, jak zrobię tak, nie wiem, czy to widać, to ta kropeczka mi nie spada, ale bardzo łatwo ją rozmazać. O, i jak możecie zobaczyć, no oczywiście moja twarz jest priorytetem. E, delikatnie ściemniał i zrobił się delikatnie bardziej różowy ten podkład, ale nie ma tragedii tak naprawdę. W moim przypadku jakiejś dużej różnicy to nie robi. E, I inaczej to wygląda oczywiście na ręce, inaczej na twarzy. Jak możecie zobaczyć, moja szyja może w tej kamerze się wydaje dalej delikatnie jaśniejsza, ale nie wiem, czy to nie jest kwestia po prostu bronzera, bo dzisiaj użyłam dosyć ciepłego bronzera, bo stwierdziłam, że skoro jest bardziej różowy podkład, to zrobimy tak. Czy było warto? Nie wiem. I tak. Generalnie ten podkład mogę polecić z całego serca. Karmel, co ty robisz? Co on robi? <laughs> Karmel! No to Karmel się postanowił umyć tam za mną w tle. I... Dobra, to mnie sta- strasznie stresuje. Podkład jest w bardzo szerokiej gamie kolorystycznej, więc jeżeli ja jestem w stanie znaleźć podkład wystarczająco jasny dla mnie, gdyby był bardziej żółty, to byłabym bardziej zadowolona. Nawet mógłby być delikatnie jaśniejszy, ale nie będę narzekać, nie muszę go rozjaśniać. To osoby o bardziej, mm, nie chcę powiedzieć normalnym, bo to bardzo złe określenie, ale bardziej powszechnym kolorze skóry, tym bardziej znajdą dla siebie kolor. Jest ten podkład jednym z moich ulubionych, uwielbiam go i od razu, gdy mi się skończył, to kupiłam nowy i miałam to szczęście, że była promocja na Sephorze, w Sephorze właściwie, i kupiłam za sto czterdzieści dziewięć złotych zamiast za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc może nie jest to ogromna różnica, ale udało się, tym bardziej, że mojego koloru nigdy nie ma na promocji, a tym razem był, więc jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Polecam ten podkład i korektor oczywiście z całego serca i jeszcze może, może Wam pokażę różnicę kolorystyczną między podkładem a korektorem. Ojej, trochę dużo na-, nałożyłam. Podkład jeszcze jest bardziej... Korektor moim zdaniem jest troszeczkę bardziej, y, żółty, to, to już wam... O Jezu. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj jest korektor, tutaj jest podkład. Podkład jest delikatnie ciemniejszy niż ten korektor i mniej żółty, więc... Karmel? Więc ten, y, korektor o, jest po prostu dla mnie idealny, ma idealny kolor, nie jest zbyt ciężki pod oczami, nie wchodzi jakoś przesadnie w zmarszczki, co bardzo doceniam, bo akurat mam taki typ skóry, gdzie we wszystkie wgłębienia w produkty bardzo lubią mi wchodzić. I tutaj w bruzdy nosowo-wargowe i pod oczy, a te produkty robią to w naprawdę minimalnym stopniu i jeżeli się dobrze przypudruje, to wszystko jest w porządku. Wiadomo, później już tam wejdą w te wszystkie zakamarki, ale to nie ma takiej tragedii i jak się delikatnie Ja to zazwyczaj po prostu biorę gąbeczkę i tak sobie tutaj delikatnie doklepuję, to wtedy jest wszystko ok. Nawet czasami korektor palcem. I mam tutaj sierść kota, bo go przed chwilą przytulałam, no mnie swędzi. <laughs> No to co, chyba test jest udany. Z całego serca uważam, że ten podkład spełnia moje kryteria, którymi jest to po prostu, żeby było wystarczająco jasne. Czy formuła by się każdemu sprawdzi? Wydaje mi się, że nie znam osoby, której ten podkład by się nie sprawdził, ale na pewno takie są, no bo każda skóra jest inna, lubi co innego i potrzebuje czego innego. Ten kot to mi kradnie całe show w tle. No ale trudno. Jestem ogromnie zadowolona z tego podkładu, dlatego też kupiłam już drugą buteleczkę, co będzie można zobaczyć w projekcie Denko, który nagram wkrótce. Myślę, że na pewno w tym tygodniu, w którym nagrywam to. Może się pojawi niedługo. Zaczęłam się zastanawiać, czy dzisiaj tego nie nagrać, ale myślę, że dobra, aż tak szalona nie <laughs> jestem. No to co, dziękuję bardzo za oglądanie, było mi ogromnie miło, że w końcu mogłam wrócić do nagrywania normalnych filmów, a nie tylko vlogów. Jestem ogromnie zadowolona, mam, mam wielką nadzieję, że ten film w ogóle jest ostry i że wszystkie ustawienia aparatu mi siadły, bo dawno nie nagrywałam i troszeczkę wyszłam z wprawy. Do zobaczenia w następnym filmie. Możecie mi napisać w komentarzach, jaki podkład byście chcieli, żebym przetestowała, oczywiście najjaśniejszy z całej gamy i żeby sprawdzić, czy dla kogoś tak ogromnie jasnego jak ja jest jeszcze nadzieja. Mam w planie kilka jeszcze podkładów, ale to zobaczycie. I dziękuję już po raz kolejny za oglądanie. Do zobaczenia. Miło by mi było, gdybyście ocenili oraz skomentowali ten film, a może nawet przesłali dalej, jeżeli znacie kogoś tak jasnego jak ja i może mu się przyda taki film. Bo niestety na polskim YouTubie takich, takiej serii nie ma, dlatego postanowiłam ją zapoczątkować. Oglądałam na brytyjskim YouTubie od Johna McCleana. O Jezu, on jest wspaniały, on jest królową i polecam również jego filmy. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa i serduszko dla Was, niczym na Twitchu. <laughs> Przeszkadzałeś mi, tak?